Cześć wam, dzisiaj z Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku Tyriana dla odmiany. My tu nic nie <laughs> mamy do kupienia oczywiście, tak. Tak, obkupiliśmy się ostatnim razem. Więc lecimy z kolejną planszą, która się nazywa Bonus, czyli jest to bonusowa plansza. I plansza ta poszła, a ja... Ła, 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 ła. <clears throat> A ja zaraz pewnie dostanę baty, znając życie, bo te plansze bonusowe wcale nie są takie bonusowe, one są trudne. To właśnie o tym mówię. Ej, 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 tarczy ładować się. Come on! Ej, chwila oddechu! Próbowałem sobie przypomnieć, jak w to się gra. Nie odpalałem tej gry od 3 tygodni, ludzie, spokojnie. Dajcie mi żyć. Nie, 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 nie. Dobra. Robimy inaczej. Quick level jeszcze raz. Za dużo fajnych bajerów nam przeszło koło nosa. Odpalamy bonus ponownie. I teraz, wiedząc, czego się spodziewać. Quick level, <laughs> odpalamy bonus ponownie. I teraz jeszcze raz, wiedząc, czego się spodziewać. Powinienem sobie na chwilę włączać planszę, żeby zobaczyć, o co biega, a nie sejwować i lecieć z nią jeszcze raz. Nie, dobra. To już się nie uda. Nie, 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 nie. Okej, naładowały się tarcze. Zginęła cholera, zginęła cholera. Dobra, tarcze ładować się. Nie było tego bonusa, co ostatnim razem. To jest losowo coś?
Bardzo możliwe, że jest losowo coś, ale... No, tarcza, ładować się, ładować się! Szybciorem, ja tu zaraz zginę. Nie wiem, co mi to daje, ale... Okej. A, to jest to wybuchające to. Co parę sekund, czy jak się naładuje ten licznik po lewej u góry ekranu. Udaje mi się zdejmować te bydlaki, udaje mi się zdejmować te bydlaki. Dziwo. Tak, jak się ten licznik naładuje i nie wiem, muszę chyba coś tam wcisnąć, to... Serio? Te bonusy są tu straszne. Nie, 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 nie. Wsparcie lotnictwa. Z tym, że ja jestem lotnictwem. Man. Tarcze, tarcze. O, fuck. Slag. Jest jakiś związek emerytalny dla graczy, bo... Trochę. Mam wrażenie, że ta kulka nie lata w jakimś konkretnym... I normalny slower.
Nie lata w jakimś pattern, wzór, jakimś wzorem, tylko po prostu tak plus minus celuje we mnie, bo jak ja zmieniam swój wzór do bujania się po planszy, to kulka też zakręca. Ale to może mi się wydaje. I koniec planszy jest! Dziękuję za uwagę. Jej! A ja sobie jeszcze wejdę w upgrade, zobaczę może coś nowego, może będzie. Nic nowego. Okej. Tarcza maksymalna, generator by się przydał lepszy, szczerze powiedziawszy, ale naprawdę nic więcej nie ma do zaoferowania? Jestem zawiedziony. To teraz oficjalne.